Friedensstrasse w Hamburgu, przy Hasselbrookstrasse, gdzie Boża Opatrzność dała mi mieszkanie. Pamiętam, jak byłam w Dachau w dwa tysiące szóstym roku i nocowałam w schronisku dla młodzieży i bardzo chciałam być w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau na mszy świętej, ale to było daleko, byłam chora. Poszłam do kiosku, no i zadzwoniono po taksówkę. Tu mieszkam w Friedensstrasse i taksówkarz zadzwonił Friedensstrasse, czyli ulica Pokoju. Friedensstrasse jest również Monachium, ulica Pokoju. Dzisiaj, piętnastego sierpień, Matki Boskiej Zielnej, która jest królową Polski. Królowa Polski w niebo wzięta, która się ukazała w Neapolu czternastego sierpnia w tysiąc sześćset ósmym roku, która ukazała się świętem, świętemu Jackowi czternastego sierpnia w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku w Krakowie, w Kościele Trójcy Świętej, założonej dwunastego marca tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego roku. To jest też bardzo dziwne. W tym kościele, w kaplicy Sobieskich, kaplicy różańcowej, została pochowana mama króla Jana trzeciego Sobieskiego, Teofila Sobieska, czyli wnuczka Żółkiewskiego. Została pochowana razem z synem drugiego listopada w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Czy to jest możliwe, żeby tak zwany polski papież z Wadowic o tym nie wiedział? Z Wadowic, gdzie dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Rudolf Hess błagał naród polski w imieniu narodu niemieckiego o przebaczenie. Tego dnia, dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Rzymie ukazała się Matka Boska Nadziei w klasztorze, znaczy w, przy Trzech Fontannach, miejscu ścięcia świętego Pawła. Zapowiedziana była piętnastego, dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Trzech Fontannach Luiginie Sinapi. Matka Boska kazała pójść jej do Watykanu i powiedzieć, że Pacelli, który był nuncjuszem papieskim w, w Bawarii, potem w Niemczech, że będzie papieżem i że objawi się za dziesięć lat. Obietnicę dotrzymała. Także historia Oświęcimia, gdzie rytualnie został zamordowany Maksymilian Kolbe, skończyła się dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Wadowicach. Tam, gdzie żył ten niezwykły święty papież, który ma być patronem Europy. Jakiej Europy?